Siemano mordeczki, witam was z nad wody. Oczywiście dzisiaj nie będziemy tego miejsca obławiać, ale tam jest kawałek takiej odnogi, takie starorzecze. I zobaczymy, co nam dzisiaj los przyniesie, czy uda się coś złowić, czy będzie pustka. Także oby coś się udało połapać. Wczoraj udało się złapać 10 kleni, w tym jednego bolenia i jednego okonia. Także coś tam skubię. I też zabrałem dzisiaj ze sobą dwa kijki. Jeden jest to Dragon Shigai. To jest gramatura od 1 do 7. Od 1 do 10, przepraszam, 2,45 długości. A drugi kijek to jest Abu Garcia Carabus Distinct do 3,5 grama. Także zobaczymy. Ja nie przedłużam i widzimy się za chwilę nad wodą. Także mordeczki, znajdujemy się na pierwszej miejscówce i obławiamy. Zobaczymy, co czas przyniesie. Wczoraj udało się połapać. Dzisiaj może nie być tak kolorowo już. O, jest sieć. Klunek mały. Mały, ale jest. A woblerka z Md_Lures_Studio. O, coś. O, ale się oszarpie. Taki aparacik. Nie męczy rybki. Jeszcze może szybkie zdjęcie cyknę. O, telefon. Cyk, dobra, fotka jest i wypuszczamy sztukę. O, płynie.
Jesteśmy już mordeczki po pierwszym braniu. Wpadła pierwsza rybka. Nie za duży klenik, no ale już cieszę, że cokolwiek się udało złapać. Spytacie, na co dzisiaj łowię, no to już wam pokazuję, o ile dobrze kamera w łapie, jak nie to gdzieś wam przebitkę zrobię. Taki woblerek z Md_Lures_Studio. W tamtym roku dużo połapałem na te woblery. Także i w tym mam nadzieję, że jakieś fajne, grube kluski się zaczepią. Oczywiście, jeżeli ktoś jest wzrokowcem, no to dostrzeże, że to miejsce nie jest jakieś, nie wiem, zakryte, tajemnicze, porośnięte trzcinami. Jest łatwy dostęp do tego miejsca. No i też dużo wędkarzy tutaj przebywa. Więc ogółem presja jako tako na tą wodę jest dosyć spora. Także tak to mordeczki się przedstawia. O, kolejna ryba. No i widzicie, nawet nie zdążę włączyć nagrywania, już kolejna ryba siedzi. Kilka razy musiałem rozplątowywać plecionkę. Ale no, jak widzicie, warto. O, coś fajniejszego. No, ciut większy niż poprzedni. O, chodź tu, dziadu. Takie klenisko małe. No już cię wyczepiam i puszczam. O, płyń. No i jak możecie zauważyć, wstrzeliłem się po prostu w kolejny dzień. Wczoraj też były jakieś brania. Też się udało połapać. Dzisiaj nie spodziewałem się, bo znając życie, powiedziałem sobie, że wezmę kamerę, zacznę nagrywać, nic nie będzie chciało brać. No ale jednak się myliłem. Nie mogę narzekać, no bo jednak są te brania, jakieś ryby, także nie jest najgorzej. Źle by było w momencie, gdybym na pusto wrócił z pustym kontem. A tak, no to sami widzicie, coś tam się dzieje. No i mamy kolejną rybkę.
No i się spiął. I tyle go widzieliśmy, widzowie. Ale może uda się kolejnego złapać, oby. Jest, siedzi. No, to już trochę fajniejszy. Chyba, albo bardziej waleczny. No i się spiął, a już był taki pod 40. Kurde bele. Jest, siedzi. No i spadł. Trochę podkręcimy hamulec. Może hamulec za bardzo rozkręcony. Jest, siedzi. Siedzi, skurczybyk. Chodź tu. No, to już troszeczkę większe kluski zaczynają skubać i fajnie. I to mi się podoba. Ten ładnie zażarł w końcu. Nie bał się. O. Wędka na bok. Szybka prezentacja rybki. No takie kluceczki małe, ale już są. Dobra, ja zaraz go odhaczę. O ile się to szybko i sprawnie uda. O, dobra, i wypuszczamy. I popłynął. No, niestety nie zdążyłem włączyć nagrywania szybko, ale jest kolejny kleń. Też fajny klusek, szybkie zdjęcie, cykniemy mu i wypuszczamy.
Coś tam skubią, no. Wczoraj też przyjechałem. W sumie tak na godzinkę miałem przyjechać i na chwilę. O, popłynął. No i mamy coś na Madeja. Chyba klenik będzie. No jak widzicie, nie tylko na pstrągi Madej jest skuteczny. O. O. Wyjść, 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 wyjść z tego zaczepu. Klenik. Na Madeja się skusił. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O. A, mam cię. To na krzaków. No jak możecie <clears throat> zauważyć, Madej też robi robotę w kwestii kleni. Także nie tylko możecie się nastawić na pstrągi, ale i też na klenie. O. No i popłynął glutek jeden. No i dobra, siedzi klenik pewnie na milion ryb. Gumka. Czyżbym miał rację? A jak? Jak żeby inaczej. Tego to może podbiorę sobie. Tylko żebyś wyszedł z krzaków. O. No i mamy klenie. O. Ładnie zażarta gumka. O. Kolor pomarańczowy taki żerowiasty. I taka klucha. Zrobimy szybkie zdjęcie i wypuszczamy. Kolejna rybka. A, podobne do wcześniejszego. Taki klenik. Kolejny. Dobra, nie męczymy rybki. O, żeby mi kotwicy tylko nie wbił w palca. Nie wypuszczam. No i kolejny klenik.
Ten już trochę fajniejszy, oby się nie spiął. No, ten już ładny. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Mamy go. O, żeby się nie wypił. Taki już fajniejszy kleń z dzisiejszych połowów. Naprawdę fajna rybka. Dalej woblerek z Md_Lures Studio. No i co? Nawet go nie będę mierzył, aby tylko fotkę cyknę. I wypuszczam dziada. O, dobra, fotka jest. I wypuszczamy. Ech, popłynął. Tak to widzę wygląda. Ja poszedłem po drugi sprzęt. Tutaj chwila nieuwagi, o proszę bardzo. Okonek złapany. Wcześniej dwa klenie. Nic, tylko nie oddawać wędki, no. Konkurencja wzrasta na zbiorniku. Ale ja już składam wędeczkę i ciśniemy. Trzymajcie kciuki. I puścił, no co za kamerka. I tak to widzę wygląda, no. Była rybka i rybki nie ma. A było coś fajniejszego. No wprost zarzuciłem. O jest, był. No i kolejna sztuka, widzowie. Na większego woblera. Czy trzymasz? O, dziękuję. O, taki klusek. Nie za duży na takiego woblerka, o, większego. Też z pracowni Md_Lures Studio. Ładnie wpięty. Wcześniej miałem też fajniejszą rybę, ale niestety o, nie udało się jej wyciągnąć, bo się spięła. O, i wypuszczamy. Popłynął.
No, nie zdążyłem włączyć nagrywania i taka klucha właśnie wleciała. Chodź tu, chodź tu, na dużego woblerka. O, ale piękna klucha. Hu, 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 hu. Ale piękność. Czekajcie. Wow. Ale klucha. Woblerek jest. Teraz tylko aby na to miarkę wyciągniemy. No, nie ruszy się, nie ruszy się. No i szkoda, że się nie udało nagrać, jak atakuje. No, chociaż tyle, że kawałeczek 41. Piękna klucha. Możecie zauważyć. Kawał rybska. Ja tylko cyknę szybką fotkę i nie męczymy rybki. Tak się prezentuje rybska. Czekajcie. Szybka prezentacja i wypuszczam. No jeszcze mnie ochlapał. Skurczybyk. Zobaczcie widzowie, na mojego ręcznie robionego woblera siedzi coś. Ale jazda. I to kleń. Oby się tylko nie spiął. Ale jaja. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. A, mamy to. O! Się spiął, ale jest mordeczki. Jest woblerek. Proszę bardzo. Jest rybka. Rybki nie męczymy, już ją wypuszczamy. A, mamy to, jest. W końcu udało się. Uff. Już myślałem, że nic się nie uda złowić dzisiaj na niego, no ale los się do mnie uśmiechnął. Lecimy dalej, zaraz się widzimy.
Ajajajajaj. O, jest. A, śledzik, no ale... O, i się spiął. Kurde. No dobrze. O, sieć. Fajna rybka. O, fajna rybka. Chodź tu, kleniu. O, czekajcie. Wędkę tak, a tu tak. O, takie rybsko. O. Puszczaj. Nie wypuszczamy. Kawalera. O, sieć. Kolejny śledź. Szybka winda. O. Żeby tylko się kotwica w palec nie wbiła i będzie gitara.
Także mordeczki, kończąc ten odcinek, no wczoraj kompletnie <laughs> zapomniałem w ogóle drugiej baterii zabrać ze sobą, kamera się rozładowała. Przy czym też zapomniałem w ogóle później w domu dograć zakończenie, ale za to macie 2 dni w jednym odcinku. Dzisiaj też byłem na rybkach, troszeczkę połapałem. Udało się złowić na woblera własnej produkcji, znaczy no tak własną produkcją tego nie nazwał. No ale coś tam taki rzeźbiony 3x3. Dużo kleni, masa kleni, jeden w sumie okoń, to jeszcze nie mój. Co mogę wam więcej jeszcze powiedzieć? No dzisiaj 40 wleciała, dokładnie 41 klenik, także no już troszeczkę grubiej. Ale wolałbym jednak 50. W ciągu tych 2 dni blachy, woblery i gumy wleciały na warsztat. Także udało się połapać na różne przynęty, na różne kolorki. No i co, ja więcej nie przedłużam, sami zobaczycie i zachęcam was do obejrzenia tego odcinka. Także trzymajcie się, yo!